Wygrał osiem lat temu w ramach zawodów krajowych. Wtedy dosiadał wspaniałej holsztyńskiej klaczy Atika, na której później odniósł swój duży międzynarodowy sukces, zajmując drugie miejsce w konkursie Grand Prix na C S I Wiener Neustadt w Austrii. Cortina, której dziś dosiada, klacz wyhodowana w Polsce w stadninie koni nad Wigrami, należy do spółki Wechta Inwestycje, to córka ogiera Elvaro od matki Pokoriano. Przyjechał do nas z województwa dolnośląskiego, na co dzień reprezentuje klub i ośrodek jeździecki Smolszery Trzebnica.
Jedzie wolniej, ale jedzie super.
Tak. Jedzie na dokładność, nie jedzie na czas.
Nie. Idealnie, ale idealnie skoczył jako jedyny tutaj.
Tak. Tak, bo pojechał do, pojechał tego.
Równo.
Pojechał szeroko.
Mhm. Póki jak będzie za szeroko, to się tak wyjebał.
No i mamy pierwsze zero.